O. Ósma wypuszczone. Lot Neubrandenburg okręgowy. Już go odbiło. O, widać, że w skrzydłach trochę dały. E, gołąbki. Jesteśmy na locie u Mariana Wieczorka, oddział Rumia. Lot e, okręgowy Neubrandenburg trzysta pięćdziesiąt kilometrów? trzysta sześćdziesiąt kilometrów. Wypuszczone ósma, a godzinę mamy e,
Za siedemnaście czternaście.
o, zaraz czternasta, czyli musiały no, drałować trochę. Mają w skrzydłach. Czekamy na następne gołębie. Poszło na lot dwadzieścia gołębi. E, niby, niby pogoda tak ładna. Poszedł po kierunku ładnie. Leciał stąd, między domami. Czekamy na następne. Miejmy nadzieję, że ich trochę się zleci. O, zmęczony, widać, bo jeszcze nie wchodzi nawet. Czyli może być ciężko. Ten jest w środku. A tu niestety nic nie widać na razie. Czekamy.
Nie, nie,
Nie no, pogoda jest przepiękna.
jest następne. Na drzewo.
O, chyba jest następny gołąb. Wojgo. Jest następny.
Ten ma formę jeszcze.
O, jest tak zmęczony.
To jeszcze leci do mnie jeszcze.
No, teraz go. No.
Trzy minuty.
Trzy minuty od pierwszego.
Mówiłem, że
trzysta sześćdziesiąt kilometrów.
będzie dobrze, nie? Na razie.
Mogło przyjść pięć zaraz. Ale ty masz wzrok, ty.
Teraz zmieniliśmy miejsce. Zeszliśmy z balkonu tu na dół. Dwa gołębie przyleciały, ale zobaczymy, czy to tu jeden i drugi, tak? Na pewno dwa. Marian musi niestety gwizdać, nie woła już gołębi, bo miał zabieg. Ale nie, to chyba jeden jest, a drugi był...
No.
O, odbiło. Słyszeliśmy. Gołębie, dwie, dwie serie poszły. Ciekawe jak to z serii. Patrzyłeś jak z serii? Bo to ile się liczy z dziesiątki trójka? Pięć, pięć. Pięć z dziesiątki się liczy. Gołębi. No ciężki lot, ciężki lot. Zresztą jak mówię, ostatnie loty wszystkie pokazują, że coś jest, mówię, <clears throat> już wszyscy się spodziewali, że gołębie będą dużo, dużo prędzej. Ładna pogoda, praktycznie bezwietrznie. A to gołębie ciężko. Ciężko. To jest, mówię, już późna godzina, a dopiero trzy z dwudziestu. Jest następny gołąb. Czwarty. Jest bardzo ciężko. Dzwonimy tu po hodowcach, to niektórzy mają po jednym, po dwa, po trzy. Niektórzy nie mają nic. A to już, mówię, jest któraś godzina lotu. Tak jak mówiliśmy, trzysta sześćdziesiąt kilometrów. Czyli nie będzie łatwo. A pogoda piękna. O, odbity. Będziemy powoli kończyć. Miejmy nadzieję, bo to długo już tu człowiek stoi, już pora dawno obiadowa. Ale
Jest ostatni, jest
jest następny?
Zawodniczek.
O, jest następny tu na dom zmęczony. Widać, że są. Tu sobie cofniemy. Chodź, chodź, chodź! O, jest następny, czyli piąty. Jak to by była jedna drużyna, to by było fajnie, ale to na pewno są z różnych drużyn. No widać, skrzydełka wiszą.
No jest trochę się
Nie, ten nie jest odbity.
No, jeszcze go nie odbił.
Nie odbiło go?
Nie odbił się.
O, teraz. Tak? O, dopiero teraz go odbiło. A, bo jedną nogą stał poza anteną. O. Czyli mamy pięć.
Pięć, tak? Nie mamy już? No cztery.
Mamy pięć gołębi.
I ten już nie leciał.
A my będziemy kończyć. Do usłyszenia.
Tamten tak, a ten już lot.
Dobry lot. Jeszcze zobaczymy tylko, jak wyglądają gołąbki po tym locie. O, biedaki, widać, że dostały mocno.
Chodzi o korek już w samych Katowicach przy wjeździe na drogę siedemdziesiąt dziewięć w
Zmęczone, czekamy na resztę. O.
Tak, dostałem.
Dostały, dostały. Do usłyszenia. Dobry lot.